Kataklizmy naturalne to jest coś, z czym ludzkość zmaga się od zawsze, wcześniej o wiele niż powstała historia. Klęski, które niezależnie od człowieka, niezależnie od jakiejkolwiek ingerencji z naszej strony i tak się wydarzą, potrafią dokonać niesamowitego spustoszenia i zniszczenia. Oprócz tych kataklizmów, które występują na Ziemi, które bezpośrednio nas dotykają, podobne zjawiska mają miejsce na innych planetach, niejednokrotnie na o wiele większą skalę. Również w samym kosmosie dochodzi do pewnych zjawisk i reakcji, które niosą ze sobą ogromne zniszczenie i gdyby jakaś cywilizacja się znalazła w jej zasięgu, chociażby nasza, to po prostu zmiotłoby nas całkowicie z planszy. Jednym z takich zjawisk jest eksplozja supernowej. I pytanie, które się nasuwa, czy jest możliwe, jeżeli założymy, że kosmici kiedyś nawiedzali Ziemię, ale przestali w pewnym momencie, tak? Nie ma tej interakcji między ludźmi a kosmitami, takiej jawnej, oczywistej, tak jak mogłaby być według niektórych kiedyś. Czy jest możliwe, że kosmici zostali zniszczeni przez taką eksplozję supernowej? Nazywam się Dominik Cwikła i zapraszam na nowy odcinek na kanale Na Tropie Obcych. Sierpień 2005 roku. Wówczas uformował się chyba najsłynniejszy współcześnie huragan Katrina. On pierwotnie przeszedł nad Florydą i Zatoką Meksykańską, dokonując ostatecznie największych zniszczeń w mieście Nowy Orlean. Wówczas to była niesamowita klęska żywiołowa. 80% wielkiego miasta zostało zalane. Po prostu znalazło się pod wodą. Skala zniszczeń była niesamowita. Sam Nowy Orlean straty wyceniono na 81 miliardów dolarów. Łącznie osób, które zginęły w wyniku huraganu oraz które uznano za zaginione i do tej pory ich nie odnaleziono, to 2,5 tysiąca osób. Niesamowity kataklizm. Ale brutalnie rzecz ujmując, ten huragan Katrina to jest naprawdę pikuś przy tym, co występuje chociażby w naszym Układzie Słonecznym na Jowiszu. Na Jowiszu znajduje się tak zwana wielka czerwona plama. Jest to w rzeczywistości antycyklon, który nieprzerwanie trwa od co najmniej 360 lat. W ciągu 6 dni dokonuje się pełen obrót. Ta plama to nie jest żadne wzgórze, wzniesienie, jakiś wulkan, pozostałość po nim, tylko wciąż trwający w tym miejscu huragan. Jak wielką powierzchnię on zajmuje, jaką ma potężną siłę, no to wystarczy zwrócić uwagę na taką mniejszą plamkę obok tej wielkiej czerwonej plamy, która ma średnicę naszej planety, która jest również antycyklonem, tylko już innym. To dlaczego tak różnią się kolorami tutaj, no to jest kwestia wciąż przez naukowców nierozstrzygnięta, są pewne teorie, ale no nie będziemy się nim na tym kanale zajmować tymi teoriami. Ważne jest po prostu, żeby wiedzieć, jak wielka jest Po prostu różnica pomiędzy czymś, co u nas na Ziemi wywołało wielkie zniszczenie, a tym, co na niemalże sąsiedniej planecie ma miejsce cały czas do chwili obecnej. Inny przykład, szanowni państwo, kataklizmu, no to wybuchy wulkanów. Obawiamy się tego, szczególnie, no może my akurat w Polsce nie, bo u nas nie ma, zdaje się, ani jednego aktywnego wulkanu, ale są regiony na świecie, gdzie to zagrożenie jest realne. Taką najsłynniejszą erupcją, jaką znamy wszyscy z historii, no to jest erupcja Wezuwiusza w I wieku. W wyniku tej erupcji miasto Pompeje zostało zniszczone. Tak? Według relacji ówczesnych i trochę późniejszych niż na żywo, to nazwijmy historyków, kronikarzy, przepraszam, te popioły z Wezuwiusza spadły na Rzym, a także na Afrykę. Przez kilka dni było zasłonięte słońce, tak twierdzą ówcześni kronikarze. Dzisiaj również mamy na Ziemi kilka większych wulkanów aktywnych oraz superwulkanów, które gdyby doszło do erupcji, no to właściwie mogą zniszczyć naszą cywilizację w kształcie, w jakim ją znamy. Ale gdyby nawet wszystkie wulkany na świecie w tym samym momencie wybuchły, to to nie będzie miało żadnego wpływu raczej na planety sąsiednie, na Układ Słoneczny, a już na pewno na galaktykę. Tymczasem są siły w kosmosie, które mają moc takiego oddziaływania. Nie mówię tutaj o czarnych dziurach, tylko o eksplozji supernowej. Supernowa, czy też eksplozja supernowej, to jest termin, który oznacza kilka rodzajów eksplozji gwiazdy w końcowym okresie jej, no nazwijmy to, życia. Jeśli chodzi w ogóle o to, jak wygląda supernowa, można ją dostrzec przez teleskop. Charakteryzuje się to tym, że pojawia się na niebie bardzo jasny punkt, po którym nie pozostaje żaden ślad w ciągu kilku tygodni, najdalej miesięcy. Jeśli chodzi o to, kiedy do tej eksplozji supernowej dochodzi, no, są tutaj różne przyczyny. Pierwsza to wówczas, gdy mamy do czynienia z masywną gwiazdą i jej jądro przestaje wytwarzać reakcje termojądrowe lub zachodzi proces pochłaniający promieniowanie. Druga opcja, eksplozja supernowej następuje, gdy biały karzeł, pobierając energię z sąsiedniej gwiazdy, większej od siebie, przekracza masę Chandrasekhara i wówczas dochodzi do eksplozji termojądrowej. Jeśli chodzi o tę eksplozję, to jest potężna siła, tak? Cała masa gwiazdy lub jej większość zostaje wystrzelona w przestrzeń. Wybuch jest tak potężny, że wywołuje falę uderzeniową w kosmosie. I tutaj naukowcy oceniają, że jeżeli coś by się znajdowało w odległości do 30 tysięcy lat świetlnych od takiej supernowej, to znajduje się, nazwijmy to, w polu rażenia. Tak więc eksplozja supernowej to jest potężna siła, z którą no po prostu trzeba się liczyć i tak naprawdę chyba nawet jacyś wizjonerzy science fiction nie bardzo widzą możliwość, żeby w razie gdyby taki wybuch supernowej miał nastąpić, jak można byłoby mu zaradzić. Pytanie, które się pojawia, jeżeli przyjmiemy tę teorię o starożytnych kosmitach, którzy odwiedzali Ziemię, którzy wchodzili w interakcję z ludźmi, tak?
Czy to władali nimi, czy ich wykorzystywali do jakichś celów, do jakichś prac, czy cokolwiek tam innego robili. Czy jest możliwe, że właśnie dlatego przestali się pojawiać? Ponieważ no, zmiotło ich po prostu po eksplozji supernowej. Otóż taki scenariusz jest, szanowni państwo, niewykluczony. Żeby zrozumieć też, jak potężna jest siła takiej eksplozji. Tutaj zaznaczyć trzeba, że według wielu naukowców, którzy zajmują się kosmosem, istnieje taka teoria, że nasz Układ Słoneczny powstał właśnie w wyniku eksplozji takiej supernowej, która miała miejsce około 4,6 miliarda lat temu. Te wszystkie cząsteczki, które z jakiejś gwiazdy wyleciały w przestrzeń, zaczęły krążyć wokół naszego Słońca, no potem proces znamy, tak, uformowały się w planety i zaczęły krążyć i tak to wszystko powstało. Jeżeli tak rzeczywiście było, są za tym pewne mocne dosyć argumenty, o czym za chwilę, no to to pokazuje po prostu, jak wielka jest to siła, tak? Tworzy układy słoneczne, ale też zmiata wszystko po drodze. Na przykład jakieś cywilizacje istot żyjących, stworzeń żyjących, o czym również za chwilkę do tego dojdziemy. Naukowcy obecnie ostrzegają, chociaż bardzo przyszłościowo, że nasza planeta, nasz układ cały słoneczny znajduje się również w zasięgu ewentualnej takiej katastrofy w wyniku eksplozji supernowej. Chodzi o gwiazdę Rigel w gwiazdozbiorze Oriona. Rigel ma 18 mas Słońca i znajduje się w odległości 860 lat świetlnych od nas. Tutaj przypominam, do 30 tysięcy lat świetlnych to już jest zagrożenie, gdyby wybuchła supernowa. Tutaj mówimy o gwieździe oddalonej o niecałe 900 lat świetlnych, w związku z tym jesteśmy stosunkowo blisko. Gdyby nastąpiła eksplozja supernowej, choć przypominam, na chwilę obecną według naukowców nam to nie grozi. Jest to kwestia bardzo dalekiej przyszłości, ale bardzo prawdopodobnej. Gdyby taka eksplozja nastąpiła, to po pierwsze spustoszenia mogłaby dokonać sama fala uderzeniowa. Te przeróżne cząstki, choć już rozproszone, gdyby zaczęły uderzać w naszą planetę, mogłyby wywołać zniszczenia. Nawet gdyby wszystko się o atmosferę rozbiło, no to szanowni państwo, właśnie atmosfera zostałaby naruszona. Zostalibyśmy wystawieni na okropnie potężne promieniowanie i większość po prostu stworzeń zamieszkujących naszą planetę by wymarła. I co ciekawe, coś takiego już zapewne miało u nas miejsce. Otóż na dnie Oceanu Spokojnego odnaleziono jakiś czas temu kawałek żelaza. No, kawałek żelaza, no nic niby szczególnego. Tylko chodzi o to, że jest to izotop żelaza 60. Ten izotop nie występuje ani na Ziemi naturalnie, ani w naszym Układzie Słonecznym. I to jest właśnie jeden z tych argumentów za tym, że rzeczywiście mogliśmy być jakiś czas temu w zasięgu eksplozji supernowej.
Ten kawałek żelaza dotarł na Ziemię, tak się szacuje, około 2 miliony 600 tysięcy lat temu. No i wówczas miało miejsce wielkie wymieranie tak zwanej megafauny na naszej planecie, więc prawdopodobnie nie można wykluczyć, że właśnie był to efekt między innymi tego, tak, całe następstwa, tak, ale spowodowane tym, że gdzieś no, po prostu pierdyknęła gwiazda i zaczęła oddziaływać na naszą planetę. W związku z tym no też takie się pojawia no, po prostu zwykłe pytanie, tak? Czy jest możliwe, że również w kosmitów, którzy nawiedzali naszą planetę, jeśli ją nawiedzali, czy ten wybuch supernowej mógł ich po prostu zniszczyć? Otóż jak najbardziej. W jednym z poprzednich odcinków była mowa właśnie o tym, dlaczego kosmici się z nami nie kontaktują. Tam były przedstawione różne teorie, bo jest ich dużo. Jedna z opcji to jest taka, że oni przestali istnieć, tak? Minęła ogromna ilość czasu, tak? Właściwie to można rzec, że nawet miliony lat, jak niektórzy przekonują, kiedy kosmici mieliby w starożytności czy też w prahistorii odwiedzać naszą planetę. No i jest możliwe, że rzeczywiście zmiótł ich po prostu wybuch supernowej. Oczywiście nikt nie stwierdzi z całą pewnością, że tak na pewno było. Niemniej nie można takiego scenariusza wykluczyć. Co ważne, no nawet jak powiedziałem na początku, nawet wizjonerzy jakichś science fiction raczej chyba nigdy nie przedstawili pomysłu, żeby powstrzymać eksplozję supernowej. No to jest po prostu potężna siła, z którą trzeba się liczyć i chyba ciężko byłoby tak naprawdę znaleźć sposób na to, żeby w jakiś sposób tę siłę niszczycielską i jej następstwa zatrzymać. Na dzisiaj to wszystko, co przygotowaliśmy na ten program. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Przypominam, żeby, jeśli Państwo jeszcze tego nie robią, to zasubskrybować nasz kanał. Zachęcam, żeby udostępnić również to wideo w Waszych mediach społecznościowych. No i prosimy o łapki w górę, bo to pomaga też algorytmowi, żeby wyświetlał wszystkim z Państwa ten film, że już się pojawił. Bardzo Państwu dziękuję i żegnam się z Państwem. Dominik Cwikła. Do zobaczenia następnym razem.